Cześć siemanko, z tej strony Michimi i dzisiaj wychodzę z taką prośbą do was. Dzisiaj... Cześć siemanko, z tej strony Michimi i w dzisiejszym filmiku wychodzę do was z prośbą. Z prośbą, ponieważ jak wiecie lub nie wiecie, kilka osób z mojego kanału wie, <clears throat> że no niestety... Cześć, witajcie, z tej strony Michimi. Cześć. Cześć, jak się macie? Z tej strony Michimi i z tej strony Kasper. I jak wiecie lub nie wiecie, w ostatnim czasie przydarzyła mi się pewna kontuzja. Kontuzja, która dużo utrudnia mi teraz w życiu, ponieważ to była kontuzja kolana, znaczy jest to kontuzja kolana, no i niestety mam zerwane więzadło krzyżowe przednie, <clears throat> łąkotkę do zszycia, no i tam parę jeszcze rzeczy jest, ale to już jakby um, są takie mniejsze rzeczy. <clears throat> I wychodzę do Was z prośbą, ponieważ y, operacja, żebym mógł wrócić do normalnego stanu, bo w tej chwili to ledwo chodzę, znaczy no, kuleję po prostu cały czas, e, nie mogę normalnie funkcjonować w sumie w życiu e, i po prostu założyłem zbiórkę. Założyłem zbiórkę, zbieram na operację, ponieważ operacja jest droga. E, no nie oszukujmy się, no dwadzieścia tysięcy, znaczy no tam w zależności, nawet to może trochę więcej, może trochę mniej, zależy co będzie związanego z tą nogą dokładnie, bo tak mi lekarz powiedział, że zależnie od tego, co dokładnie się okaże podczas operacji, no to takie będą koszta. Trochę głupie, <clears throat> bo powinienem wiedzieć od razu w sumie co, ale no powinna być z góry jakaś cena taka, <clears throat> no ale nieważne. Yy, no i po prostu wychodzę do was z prośbą, żebyście, jak nie możecie wpłacić, nie ma problemu, nie, nie musicie wpłacać, tylko prosiłbym was chociaż o to, żebyście, nie wiem, udostępnili to, bo jest możliwość udostępnienia, czy to na Facebooku, czy gdzie indziej byście mogli to udostępnić, yy, ponieważ no zawsze każda złotówka tak naprawdę się liczy i jeżeli będzie bardzo dużo osób, to wiadomo, każda złotówka razy ileś osób jest to naprawdę dużo i wiadomo, no przyda się, tak, żeby właśnie zebrać na tą operację. Wiadomo, będzie mi również pomagała rodzina, <clears throat> więc yy, naprawdę was yy, serdecznie proszę o pomoc, o udostępnianie tego. Tak jak powiedziałem, jak nie, jak nie możecie wpłacić nic, to po prostu udostępnijcie, to również pomaga. I co, <clears throat> nie chcę tutaj robić cięć, dlatego właśnie mm, tak, tak wygląda Ten filmik i dziękuję wam, że jesteście, bo już jest ostatnio special, robiłem, założyłem Discord dla nas. Jest nas już trzy tysiące, jest trzy tysiące na kanale, trzy tysiące moich widzów. Oglądacie mnie, wiem o tym, bo widzę na live'ach. I co? Widzimy się na kolej, w kolejnym filmiku albo na kolejnym live'ie. I do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!